Minecraft, ale muszę cały czas używać X-Raya. Dobra, naszym celem jest znalezienie diamentów. No to co? No to lecimy. Pierwsze co musimy zebrać... Pierwsze co musimy zebrać drewno. Tyle drewna wystarczy. Zrobimy podstawowe rzeczy. Drewniany kill off. Teraz musimy znaleźć jakiś kamień. No to po prostu w dół. Dobra, idealnie trzy, ała. Mamy kill off. O nie, tak się nie będziemy bawić. Wow, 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 ile to zadaje? Dobra, ale ja was... O, trochę jest za, was za dużo. Czemu wy tacy szybcy jesteście? O shit, o cholera, o cholera. Mhm. Dobra, nikt tego nie wytnę, to. O, ła. Dobra, zdobyłem wszystkie rzeczy. Zbierzemy tutaj żelazo. Możemy zrobić już kill off. To jest kill off, dobra. Już trochę się kopiemy. Powinniśmy znaleźć już chyba coś, co? O, to co? Czyżby Ancient City? Mamy tuż obok diamenty, ale mamy Ancient City, w którym można znaleźć diamenty w skrzynkach. Więc wykonałem logiczną decyzję, żeby pójść do Ancient City. O fuck. Jeden H P. Muszę znaleźć jakieś, nie wiem, skrzynki. Tylko uważać, żeby Warden się nie zespawnował. Dobra, na shifcie? A po co na shifcie, szczerze? Nic się nie stanie. Przeszukałem każdą skrzynkę w Ancient City i nie znalazłem żadnego diamentu, więc zamierzam wykopać te diamenty, które są przede mną, ale je, jedyny problem jest taki, że mam już dwa wardeny obok siebie, tu jest jeden, a tu jest drugi. Jeżeli dacie suba, to uda mi się zebrać te diamenty. Dobra, idę je wykopać, mam nadzieję, że zostawiliście. O, wywalone w ciebie, stary, nic mi nie zrobi. O kurda. Strzela we mnie! Wykop to, wykop to! Mam diamenty! Tak!